No tak, ostatnio mieliśmy trudny okres, trzy porażki, w tym dwie bardzo wysokie. Dlatego dzisiaj e, chcieliśmy odbudować morale i w tym starciu z drużyną, e, z którą walczymy, będziemy walczyć o utrzymanie. Dzisiaj chcieliśmy koniecznie zdobyć trzy punkty. Oczywiście chcieliśmy to zrobić w dobrym stylu. Najważniejsze było zresetować głowy i żeby nie myśleć o tych ostatnich porażkach, bo nie ukrywam, to był trudny dla nas okres. Eee, no ale tak co do samego dzisiaj meczu, bardzo dobry początek. Później w drugiej części pierwszej połowy trochę błędów z naszej strony. Za bardzo się gdzieś cofnęliśmy, trochę gubiliśmy ustawienie. Przeciwnik doprowadził do wyrównania. No ale w drugiej połowie skorygowaliśmy sobie pewne rzeczy. Eee, dobre znowu bardzo otwarcie tej drugiej połowy, dwie bramki, cztery dwa. I później, e, choć przeciwnik gra, bardzo długo grał z wycofanym bramkarzem, dobrze broniliśmy, zagraliśmy drugą połowę na zero z tyłu i strzeliliśmy kolejne bramki. Myślę, że to zwycięstwo dzisiaj jest zasłużone, aczkolwiek na pewno to jeszcze nie była nasza taka najlepsza gra, na którą nas stać, ale mówię, dzisiaj po tym trudnym okresie chcieliśmy przede wszystkim wygrać i to zrealizowaliśmy.
No, dobry początek ogólnie, wysoko wyszliśmy pressingiem do przeciwnika, takie, tak jak zakładaliśmy sobie przed meczem. Przeciwnik ustawił się do nas na początku w, na połowie, potem do nas wyszedł, ale szybkie dwie bramki zdobyliśmy. Później przeciwnik do nas doszedł, na przerwę schodzimy z wynikiem dwa dwa, ale potem kilka korekt trener przeprowadził w szatni. Dużo porozmawialiśmy i wróciło, wrócił stary dobry Eurobus, gdzie drugie połowy wyglądało na znacznie lepiej w tej hali. Kibice też bardzo pomogli nam w tym zwycięstwie i z czego bardzo się cieszymy.
No cóż, początek pierwszej połowy, tak jak i drugiej, no nie najlepszy w naszym wykonaniu. Gdzieś w tej pierwszej połowie jeszcze wróciliśmy do gry, a w drugiej połowie już chyba zabrakło sił. Wiadomo, przyjechaliśmy w okrojonym składzie, no, no i wyższość tutaj pokazał zespół e, miejscowy. No, tyle ile mogliśmy, tyle żeśmy zagrali. W końcówce daliśmy pograć trochę młodzieży, no i tyle.
Dość wyrównany mecz moim zdaniem. Tracimy szybko dwa gole. Pod koniec pierwszej połowy potrafimy doprowadzić do remisu, więc wyrównać po prostu. No a w drugiej połowie sytuacja się powtarza, po własnych błędach tracimy te bramki niepotrzebne, no i już w drugiej połowie nie potrafiliśmy to, to samo rozegrać, czyli doprowadzić do wyrównania, no i po prostu się posypało w końcówce. Więc, więc na własne życzenie moim zdaniem przegrywamy ten mecz.